Belle, może byśmy jeszcze raz powtórzyły wszystkie kroki, zanim sama spróbujesz?
Nie, czuję, że jestem gotowa.
No dobrze.
O, nie mogę tego! O, o, o! O! Naciągnęłam sobie szyję.
E, nic ci nie jest?
Jeszcze trochę poćwiczysz i bez trudu podniesiesz tę miotłę.
Nie sądzę, ona waży stonę.
Hej, czy ktoś z was widział moją... O, tu jest.
Hmm, za to na pewno nie dostanę znaczka.
Może i nie, ale cieszę się, że mogę ci pomóc w nauce dla samej przyjemności uczenia się.
Hej, a co to za bałagan? To żaden bałagan. To są starannie poukładane części monocykla, który rozłożyłam i złożę z powrotem, kiedy Twilight pokaże mi jak.
Scootaloo, już mówiłam, że nie pokażę ci jak, ale pomogę ci znaleźć instrukcję, żebyś doszła do tego sama.
O, nie cierpię czytać.
Po lewej, trzecia półka od dołu, znajdziesz ją na pewno.
Dzięki, że pomagasz nam uczyć się nowych rzeczy, Twilight.
Zawsze chętnie się dzielę z innymi moją pasją do uczenia się.
Ale ja to się chyba nigdy nie nauczę robienia tych naparów.
A trzymałaś się instrukcji uprawy magicznych roślin?
No cóż, e, tak mniej więcej.
Dobrze, popracujemy z tą sadzonką jabłoni i zobaczymy, jak ci idzie.
O, oby się udało. Chyba troszeczkę przesadzasz, nie uważasz?